Stworzyliśmy innowacyjny proces współpracy z marką właśnie Mercedes-Benz i dlatego dzisiaj te samochody są tutaj z nami. Generalnie chodzi o to, że możecie sobie wynająć samochód w dość dowolnej formie, a w zasadzie między jeden a sześć miesięcy i rotować tym, co macie w garażu. Uznajecie, że za chwilę zmieniacie na coś mniejszego, nie ma problemu. Okazuje się, że żona i tak chce A-klasę, nie ma problemu. To od Was zależy ten wybór, co tam będzie stało. Do tego, jeśli uznacie, chcę go mieć na zawsze, chcę go kupić, jest taka możliwość, a jeśli uznacie, że to były tylko testy, które teraz się kończą, to oddajecie go do nas. Generalnie cały proces oczywiście zaczyna się od kontaktu z nami, czyli albo dzwonicie, albo piszecie maila i dajcie nam znać po prostu, czego szukacie. Sprawdzamy na stoku dealera, czy dany model lub egzemplarz jest dostępny od ręki, czy musimy go dla Was wyprodukować. Jeśli musimy go wyprodukować, to uczestniczymy razem z Wami w procesie budowy tego samochodu. Dlaczego? Ano dlatego, że jeśli uznacie, że finalnie auto nie ląduje na stałe u Was w garażu, tylko wraca do nas, to specyfikacja, w której jest samochód, musi być handlowa. Jeśli oczywiście uznacie nie, na sto procent zostaje u nas, tutaj otwieramy pełny wachlarz, ta dowolność będzie zdecydowanie większa. Jeśli za to macie plan, żeby po prostu rotować samochodem, danym modelem, możecie też ten cały proces oddać nam, czyli mówicie nam, chcemy G L C dwieście dwadzieścia D co pół roku w ładnej specyfikacji, to my to możemy ogarnąć od A do Z i w ogóle nie angażować Was w ten proces. Co do gamy modelowej, to ona oczywiście poniekąd jest ograniczona, ale nie szczególnie. Nie znajdziecie tam może G L S A sześćdziesiąt trzy, ale A czterdzieści pięć S już na przykład tak. O szczegóły możecie nas dopytać. Generalnie nie ma tam dużych ograniczeń. Kilka modeli wypada w stylu S L sześćdziesiąt trzy na przykład. Sam proces jest bardzo prosty, oczywiście jest na to umowa, nie ma tutaj żadnych rzeczy płaconych gotówką, nie wiem, jakkolwiek, na wszystko jest faktura, rozliczacie to księgowo w pełni, więc od Was to zależy, czy to jest na pełnym wacie, połowie, to już Wasza księgowość Wam powie, bo jest to prawdziwy wynajem, nie taki, który nazywany jest przez dealerów wynajmem długoterminowym, a finalnie jest leasingiem operacyjnym z dużym wykupem, więc to jest istotna zmiana, więc sprawdźcie sobie to, czy księgowo nie jest to nawet korzystniejsze. Oczywiście przez ten okres, bo mówimy o limicie trzy tysiące kilometrów miesięcznie, maksymalnie jest ich osiemnaście, no bo sześć miesięcy to jest maksymalny okres, kiedy możecie jeździć autem. Raczej nie wystąpi zbyt wiele serwisów, może wystąpić jeden, ale też nie zawsze. To wszystko zależy od tego, jak użytkujecie dany samochód i na ile go eksploatujecie. Nie powinny wystąpić ani klocki, ani tarcze. Mogą pojawić się opony, oczywiście. Możemy to wkalkulować wcześniej jakby w naszej ofercie. Jeśli jest to w zimie, przeważnie tak robimy. Jeśli to jest tak, że będziecie na przełomie, to dogadamy się, co finalnie robimy z tymi oponami. Czyli płacicie za nie wy, czy my, czy jakoś dzielimy ten koszt. Wszystko jest zależne od modelu, w którym wybierzecie dany wóz. Z góry kalkulujemy kwotę ubezpieczenia i ona jest od razu wrzucona w ratę. Oczywiście ona również zależy od tego, jakim modelu będzie samochód, bo jeśli auto finalnie zostaje u Was w garażu, to może się okazać, że rata po pół roku się zmieni. Samochodem oczywiście możecie jeździć za granicę, jest ono w pełni ubezpieczone, ma pakiet A C, O C, N N W i oczywiście assistance, czyli gdyby cokolwiek się wydarzyło, jakakolwiek kolizja, dostajecie auto zastępcze i będzie naprawione w autoryzowanej stacji Mercedesa. Auto jest na gwarancji fabrycznej, jeśli cokolwiek się z nim stanie, mówię o, nie wiem, wysiądzie silnik, padnie turbina, różne rzeczy się dzieją, nawet przy nowych samochodach, nie będziecie za to płacić, po prostu go oddamy do A S O, żeby zlikwidowali ten problem. Co ważne w całym procesie, nie ma tam w ogóle żadnej wpłaty, ani nie ma kaucji. Płacicie po prostu ratę, która mniej więcej wychodzi tak jak standardowy leasing, zakładając, że ta wpłata by była. Co do jeszcze samego zakupu, warto tutaj wspomnieć, że nie będziecie po okresie najmu kupować tego auta za cenę katalogową, tylko pojawi się tutaj naprawdę atrakcyjny rabat. Reasumując, wynajmujecie samochód na okres od jednego do sześciu miesięcy, macie duży limit kilometrów, auto jest na fabrycznej gwarancji, ma niską ratę, nie ma kaucji, nie ma wpłaty własnej, ma pełne ubezpieczenie, jest zawsze świeże, ma transparentną umowę i fakturę co miesiąc. No to teraz przejdźmy do konkretów, sprawdźmy, jak to wygląda na przykładzie ostatniego naszego klienta. Wchodzimy na stronę Mercedes-Benz, wybieramy G L C i przejdziemy sobie przez konfigurację. Zaznaczamy interesujące nas opcje, generujemy P D F, końcowa kwota trzysta czterdzieści siedem tysięcy trzysta dwadzieścia osiem złotych. Finalnie za ten samochód wraz z ubezpieczeniem przez pół roku klient będzie płacił cztery tysiące trzysta złotych netto. A tak wygląda skonfigurowany wraz z klientem pod sześciomiesięczny najem samochód. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania do całego procesu, oczywiście jesteśmy tutaj dla Was, chętnie na nie odpowiemy, a na ten moment zapraszamy do konfiguracji nowej fury.